Witam oczywiście bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogi widzów, oczywiście drodzy Państwo, jeszcze troszeczkę więcej wszystkich witam. No oczywiście dzisiaj, w dzisiejszym oczywiście materiale, czy też filmie, będzie mianowicie mowa praktycznie o wzmacnianiu liści w roślinach, mniej więcej jak wzmocnić y, liście w roślinach. Także oczywiście zapraszam do oglądania. No dzisiaj oczywiście pomoże nam w tym wzmacnianiu roślin, też liści tak zwanych roślin. Pomoże nam oczywiście biohumus, którego oczywiście możemy nabyć praktycznie wszędzie. W każdym oczywiście sklepie ogrodniczym, też nawet mają w Biedronce, w Lidlu, w Intermarché, w Mrówce, w Bricomarché, w Castoramie. Także wszędzie mają ten biohumus, także też również, jak to się mówi, no po prostu w każdym sklepie i też w każdym, w każdym sklepie ogrodniczym, też nawet w supermarketach też również mają. Jak widzimy, to jest biohumus, produkt hodowli dżdżownic kalifornijskich, bardzo dobry. No i mniej więcej jak to praktycznie postępować z takimi roślinami, jak wiemy, że jest niedobór tak zwanych wzmacniania tych liści, jak widzimy, że e, widzicie, tu jest oczywiście sterlicja, która no widzimy ma słabe liście, tak? Troszkę ma słabe, no tu już troszeczkę jest, ale widzimy, że coś tam jest jej, jest jej nie tak. Także żeby wzmocnić te liście, pamiętajmy, żeby podłoże było suche. No ja oczywiście tutaj mam podłoże jak najbardziej jest suche. Oczywiście dla jasności chcę po prostu sprawdzić, czy rzeczywiście jest suche podłoże. No oczywiście wkładamy y, praktycznie palec, mierzymy. No powiedzmy, że jest suche, to tak gdzieś tak na około osiemdziesiąt procent suchości, także śmiało możemy oczywiście podlewać tym biohumusem. Teraz to oczywiście uczynię przed oczywiście kamerą. Momencik, bo momencik, tylko przejrzę tutaj. Oj, kurde, ale nie chce się. Kurde. Momencik, bo ja po prostu nie mogę trzymać kamery. Także zrobię po prostu cięcie i za chwilkę wracam. Także cięcie.
Także no cóż, no, no cóż, udało się oczywiście otworzyć e, biohumusa. No oczywiście polewamy wszystkie rośliny, które chcą mieć silne liście, no oczywiście pod suche podłoże i dlatego tu podlewamy dosyć sporą ilość, bo tu potrzebuję dosyć dużego pokarmu, także tyle powinno wystarczyć. Jeżeli chodzi o strelitzję, czy też o sansewerię, tu ma oczywiście mokro, także tam gdzie jest mokro, to po prostu nie podlewamy. Widzę, że e, jak to się mówi, moje pomelo e, Monstera Monkey będą potrzebowali też troszeczkę tej e, naszej, e, tego naszego biohumusu. Tu myślę, że też powinno być troszeczkę dodane. Także myślę, że powinniśmy troszkę im dać tej e, do wzmacniania odżywki. I mniej więcej powiedzmy, że tyle starczy. I teraz tylko tutaj troszeczkę tylko. Dobra, starczy. Troszkę będzie leciało pewnie. Tu musi dostać dużo. Dobra, starczy. I tyle. Tak się mniej więcej wzmacnia e, rośliny, które no... Dobra. Także wzmacniamy te rośliny. Nie wiem, jak ten kabel długo pociągnie, bo praktycznie możemy też podlać tu troszeczkę tego e, Princess White Philodendrona, żeby dostał. Tu też możemy dodać. Tam coś było zasiane. Troszeczkę do tej palmy madagaskarskiej. E, troszeczkę. I troszeczkę do begonii. Tak jest. Oj, troszkę się posypało. Chyba za dużo wlałem. Tak jest, za dużo niestety. To jest przeciążenie. Tu może być ryzyko, że może to być przelane. Kurde, teraz nie wiadomo, gdzie to przelać. <laughs> Śmierdzi. Dobra. Jest ocalone. Także troszeczkę śmierdzę. Przykro mi. Kurde, koszulka pójdzie do prania chyba. <laughs> No niestety, no tak to wygląda niestety w tym zawodzie. No i teraz został nam tylko tutaj, tutaj oczywiście nie będziemy podlewać. Także idziemy dalej. Nie wiem, jak ten kabel długo sięgnie, bo praktycznie nie wiem, tak? I praktycznie wzmacniamy nasze też róże chińskie, zwane też jako Hibiskus. Także mandarynka też oczywiście dostanie. Oj, pokapało, cholera. Tutaj to dostanie. Tu dostanie. I praktycznie wszystkie rośliny, które miałem, to dostały. Także tak powinno się wzmacniać, e, wzmacniać, e, wzmacniać, wzmacniać. No wszystko jedno, tak wzmocnić po prostu liście rośliny. Tak powinno się wzmocnić rośliny, yy, liście rośliny, także dzięki oczywiście temu biohumusowi i tak powinniśmy je w miarę możliwości nawozić. Oczywiście w kolejnym oczywiście filmie pokażę też, jak mniej więcej pobudzić rośliny do kwitnienia, ale to już inna metoda, powiedzmy, że podobna do drzew owocowych, ale tak chcę po prostu spróbować też to na roślinach. Także oczywiście zapraszam, bo myślę, że za niedługo będzie e, ten materiał. Także, no cóż, także zapraszam. Coś tu się dzieje niedobrego. Niestety, drodzy widzowie, drodzy Państwo, niestety, ale mój, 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 mój momencik. Przepraszam bardzo, że tak nie, nie kameruję, ale jak widzicie, jest coś się tutaj dzieje niestety. Dobrze, w takim razie oczywiście, jak to się mówi, kończę oczywiście ten materiał. Także ja już oczywiście zapraszam już do kolejnego materiału, który jeszcze się dzisiaj myślę, że się pojawi. To jest oczywiście drugi materiał. Pierwszy oczywiście był o skrzydło kwiecie. Także no cóż. Także e, mm, oczywiście, tak jak zawsze mówię, także zachęcam do obserwacji Porady, Porady Flowers oczywiście na YouTube, do zostawienia łapki w górę, kanału Porady Flowers oczywiście na YouTube, do zostawienia łapki w górę i subskrypcję. Również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka, no i oczywiście do udostępnienia tego filmu. Także oczywiście dziękuję Wam za uwagę. No i no cóż, widzimy się niedługo pewnie. Także za chwilkę pewnie się znowu widzimy. Także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie. No i oczywiście pozdrawiam.